Lucerna, najbardziej białkowa podstawa hodowli. Z opracowań wynika, że w przypadku soi możemy białka zebrać z hektara około sześćset do siedmiuset kilogramów w suchej masie. Natomiast w przypadku lucerny ten plan, plon białka może nawet osiągać dwa i pół tysiąca kilogramów z hektara. Mieszanka dwóch odmian lucerny, odmiany Mezzo i Andantino. Dlaczego taka mieszanka? Otóż dwie różne odmiany wzajemnie się uzupełniają, przez co otrzymujemy lepszy plon, lepszy jakościowo plon. Sama ta mieszanka lepiej adaptuje się do warunków glebowych, a przez to też zwiększa nam trwałość samej plantacji. Sama lucerna, roślina o bardzo głębokim systemie korzeniowym, sięgający nawet do trzech metrów, bardzo odporna na suszę, która no, może nawet dać pięć pokosów, pięć pokosów rocznie. To, co najważniejsze, to jest, możemy osiągać nawet, nawet siedemnaście ton suchej masy z hektara. Oprócz bardzo wysokiej, najwyższej z wszystkich roślin pastewnych zawartości białka, dodatkowo lucerna wykazuje bardzo dużą zawartość witaminy A i E, dwóch witamin, które są odpowiedzialne za rozród. To jest bardzo ważne przy hodowli. Lucerna sama w sobie jest rośliną, można powiedzieć, samowystarczalną. Wiąże wolny azot z powietrza i tego azotu w glebie potrafi pozostawić bardzo, bardzo dużo.